No, nowa ustawa o ochronie praw konsumenta, która wejdzie dwudziestego piątego grudnia w życie, ona y, bardzo istotnie rozszerza prawa konsumenta, wprowadza na każdego przedsiębiorcę, w tym również pośredników w obrocie nieruchomościami, dodatkowe obowiązki informacyjne y, i to, co istotne, trzeba wszystkie te obowiązki zrealizować przed zawarciem umowy pośrednictwa czy innej y, umowy. Rygornie dochowania tych, tych wymogów są bardzo istotne, bo po pierwsze mogą prowadzić do nieważności umowy, a przede wszystkim do odpowiedzialności no, przed organami ochrony konsumentów. Drugim takim bardzo takim no, rewolucją, bo można powiedzieć, jeżeli chodzi to, o tę ustawę, to jest zmiany dotyczące rękojmi, czyli wydłużenie okresu rękojmi oraz rozszerzenie katalogu uprawnień. Teraz już nie ma tych takich szczebelków, że najpierw realizujemy prawo do obniżenia ceny czy do usunięcia wady. Teraz wybór poszczególnego rodzaju uprawnień należy wyłącznie do konsumenta. No i znacznie, tak jak mówiłam, wydłuży się okres z jednego roku do dwóch, jeżeli chodzi o rzeczy ruchome, i z trzech do pięciu aż lat, jeżeli chodzi o nieruchomości. Wszystkie nieruchomości, czyli budynki, grunty i lokale.